Muszę schudnąć 50 kg. Będę to dokumentował na tym kanale. Tydzień po tygodniu. Jestem przerażony tym, że ostatnio po świętach wbiłem na wagę i... No bez przesady. Uświadomiłem sobie, że jebłem osobisty rekord. Ja nigdy w życiu nie ważyłem tyle, co w tej chwili. Ta waga ma maksymalny udźwig 150 kg, co oznacza, że jak się nie opamiętam, to za 2, 3, pół roku ta waga pode mną się załamie. Będę musiał chodzić do masarni się ważyć na pieprzonym haku. Już bardziej motywująco nie da się od losu dostać w pysk. No serio. Najgorsze jest to, że znalazłem sobie mnóstwo, ale to mnóstwo wymówek, żeby nie brać się za siebie. Oczywiście były próby odchudzania, ale wszystko zakończyło się fiaskiem, jak widać. Wmawiałem sobie, że w sumie jestem w dobrej kondycji, w dobrym zdrowiu, bo na przykład potrafię pójść na 3-godzinny spacer wokół jeziora, więc na pewno nie jest tak źle ze mną. Albo te głupie teksty, które usprawiedliwiają to, że zapuściło się bandzioch typu każdy ptaszek ma swój daszek. Tylko cholera, przez ten daszek to ja nawet nie pamiętam, jak wygląda ten ptaszek. Nóg zresztą też dawno nie widziałem.
Tęsknimy za tobą, Dareczku.
I tak stojąc na tej wadze, coś sobie uświadomiłem, że jak ja się nie opamiętam, to ja umrę. I to nie za 50 lat, tylko 2, 5, 10. Dostanę zawału albo wylewu i finito, koniec historii. Nie mogę oszukiwać siebie, że to mnie nie dotyczy, że wszystko będzie dobrze. Oczywiście, no tak jest wygodnie, bo ja się zamknę po prostu w cieplutkiej bańce komfortu i mogę udawać, że wszystko jest okej. Ale dość z okłamywaniem siebie. Koniec z tym. Spójrzmy prawdzie w oczy. Otyłość mnie zabija. Ja każdego dnia umieram. Mam dwuletnie córki, bliźniaczki. To są moje skarby. W drodze jest trzecie dziecko.
I takie jak rusza się, widzi pan, tak, jak to jest, to serduszko jest.
A mu szybko wyje. Jeżeli nic ze sobą nie zrobię, to ja nie dożyję ich wesela, nie dożyję osiemnastki, może nie dożyję pasowania na pierwszoklasistę. Kurde, nie oszukujmy siebie. Jak źle pójdzie, to nawet nie doczekam pierwszego dnia w przedszkolu, a to jest za rok.
I ja chcę żyć jak najdłużej. I dla siebie, bo kocham życie, a także dla mojej wspaniałej żony Marysi i moich superanckich dzieci. Ja nie dramatyzuję. Otyłość zabija rocznie na świecie prawie 3 miliony ludzi. To jest ponad 2 razy więcej niż umiera ludzi na świecie w ciągu roku w wypadkach samochodowych. Są też inne powody, dlaczego chcę schudnąć. Wiecie, takie normalne. Kwestia estetyki, dobrego samopoczucia. Teraz noszę 3 razy XL. Mam szafę pełną ciuchów od M do XXL, w której ja się nie mieszczę, w której ja nie mogę wejść. Jak ja otwieram szafę, to one do mnie aż wołają.
Darku, kiedy znowu nas założysz?
Już niedługo, moje kochane, już niedługo. Ja nie będę was okłamywał, ja się źle czuję w własnym ciele. Sadło mnie uwiera, przeszkadza, ciągnie. To jest jakaś masakra, a jeszcze jak coś mi spadnie, brzuch przeszkadza mi w schylaniu się. A nie daj Boże, jeszcze jak muszę obciąć sobie paznokcie u stóp. Teraz trochę przeginam, ale serio, brzuch mocno przeszkadza. Jesteśmy dorośli, więc wam coś powiem. W seksie też przeszkadza mi bandzioch. No sorry, to jest wielki taran z przodu, który no przeszkadza. Już nie mówiąc między nami, ja się boję, że ja zrobię swoją masą krzywdę mojej żonie. No, pff, masakra. I wiecie, ja tak gadam, ale jeżeli ten kanał ma mieć sens, to muszę być z wami szczery i mówić bez ogródek. Bo tak to jest bez sensu ubierać wszystko w ładne słówka. Chcę być z wami szczery. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego nagrywam, dlaczego powstał ten kanał, to wam mówię. Uwielbiam oglądać historię sukcesu innych ludzi. Wiecie, przed i po, jaką drogę musieli przebyć. Takie historie są bardzo motywujące, bardzo inspirujące i sam chciałbym stworzyć taką historię. No nie oszukujmy się, zmotywowanie kogoś do działania to jest super uczucie i mam nadzieję, że go doświadczę. Mam też taką cichą nadzieję, że zmiany w aspekcie mojej wagi wpłyną też na inne rzeczy w moim życiu. Że pokażę sobie, że wszystko jest możliwe, bo gdzieś tam z tyłu głowy mam taką blokadę, strach przed zmianami, ale jakby nie patrzeć, to już ten film jest ogromnym wyjściem spoza mojej strefy komfortu, więc może zmiany idą faktycznie na lepsze.
Chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że na tym kanale chcę być jak najbardziej autentyczny. Wiecie, bez żadnego ściemniania, bez wymówek. Chcę wam pokazać wszystko, jakie jest naprawdę, bez owijania w bawełnę, moje wzloty i upadki. Udręki też. Jeżeli wizja mojego cierpienia i zarzynania się na wizji wam nie wystarcza, żebyście kliknęli lajka pod filmem, to już nie wiem, czego wam potrzeba. Ale tak serio już, na poważnie, jeżeli chcecie uczestniczyć ze mną w tej drodze ku lepszemu życiu, to nie zapomnij zasubskrybować kanału, kliknąć tego dzwoneczka na dole. Także pamiętajcie, to wszystko nie na żarty. Trzymajcie się ciepło. Pa!